Ło, trzy godziny snu. Tyle potrzebowałem, żeby wrócić do żywych. Jest rewelacyjnie i od razu jest chłodniej. Jest jakieś trzydzieści trzy stopnie. E, słońce idzie ku zachodowi. Ruszam dalej spacerować i zwiedzać Manamę. Szawierma, czyli kebab za trzysta pięćdziesiąt filsów, czyli to są filsy, nie flisy, czyli dinar bahrajński dzieli się na filsy, tysiąc filsów, trzysta pięćdziesiąt, czyli niecałe pięć złotych za takiego kebabcia. Dobry. No, jem późny obiadek i idę. No, stacja benzynowa. Ciekawe, po ile tutaj paliwo jest. O, widzę już zero jeden cztery, czyli to jest jakieś złoty osiemdziesiąt, złoty dziewięćdziesiąt, a więc podobna cena jak w Arabii Saudyjskiej, a P K B wydobycia ropy naftowej w Bahrajnie stanowi około czterdzieści pięć procent, natomiast usługi to jest pięćdziesiąt procent, rolnictwo bodajże jeden czy dwa procent, więc głównie usługi i ropa naftowa, na tym stoi gospodarka tego niewielkiego kraju. W kilku miejscach Manamy można spotkać takie parki, ogrody, Andalus Garden, gdzie ludzie pod drzewami, palmami przychodzą, proszę bardzo, i schładzają się, rozmawiają. I proszę, mamy tutaj z Pakistanu, Pakistanu. India, Pakistan, okej. <laughs> Zobaczcie, się dwa kraje, co nie lubią, ale tutaj imigranci się lubią. Proszę bardzo. O, jest taka piosenka. Dil, Dil, Pakistan, ja, ja, Pakistan, da, da, Pakistan, tak. Pakistan Zindabad, to właśnie, tak. O, tutaj tylko tak przez bramę mogę zobaczyć. Jest napisane Old Palace, dawny pałac królewski. Chociaż patrząc, jakie tutaj są zasieki dookoła, to wygląda, jakby to był też współczesny pałac. Normalnie to by stała ochrona i by krzyczała zaraz, żeby nie robić zdjęć, ale nikt nie krzyczy, więc pozwoliłem sobie przez szparkę w płocie zrobić filmiki, ujęcie i zdjęcie. Proszę, jaki piękny rządowy budynek. Konsul, konsulat przedstawicieli. Może jakiś część rządu bahrajńskiego. Jestem w południowo-zachodniej części Manamy. E, tutaj widzimy wieżowce, to są głównie apartamentowce i różne lepsze hotele, jak widzę Marriott, po lewej Hilton. E, tutaj zaraz po prawej stronie widzimy Bibliotekę Narodową, bardzo ciekawy budynek.
Architektoniczny i po prawej stronie tutaj, co robię zbliżenie, to jest wielki meczet. Meczet, który może pomieścić do siedmiu tysięcy osób i ma e, kopułę z włókna szklanego. Jest to ponoć największa kopuła z włókna szklanego na świecie. No i jest to jedna z głównych atrakcji Manamy. Przed wejściem do meczetu jest pokazane, jak można się ubierać, jak nie. To też ciekawe, bo można mieć krótkie spodenki w przypadku mężczyzn, no ale zakryte kolana muszą być. A niby napisane, że od dziewiątej do szesnastej, ale spróbuję wejść boczkiem, żeby zobaczyć meczet, jak wygląda w środku. Słońce powoli chyli się ku zachodowi. Ja udaję się teraz w, w stronę centrum finansowego miasta. Oto jeszcze biblioteka z drugiej strony. I w stronę Muzeum Narodowego. Jak widzicie, ja zwiedzam Manamę na piechotę, chociaż tutaj dosyć dobrze rozwinięta jest komunikacja miejska. Z tym, że nie połapałem się za bardzo kto, gdzie, który tam autobus dokładnie jedzie, ale przy tej temperaturze, jaka teraz jest, to mogę sobie połazić, pospacerować. Idę do Muzeum Narodowego. O, a po drodze jest chyba jakaś plaża nad Zatoką Perską. Proszę, taka promenada nadmorska. Dolphin Resort po prawej, po lewej hulajnogi, no ale trzeba mieć dostęp do internetu. Dolphin Resort i tutaj jest jakaś plaża, ale to widać właśnie już teraz jest taka pora, jest chłodniej. Dziwne, no ale jednak chłodniej, trzydzieści dwa stopnie, trzydzieści jeden stopni to jest jednak chłodniej, no i przede wszystkim nie świeci słońce. I widać, ludzie wyszli i uprawiają różnego rodzaju sporty, główne, głównie bieganie i spacery. No, generalnie ciężko jest tutaj z jako normalnymi zejściami do wody, znaczy są, ale widzicie sami, jak to wygląda. Nie ma takiego fajnego piaseczku, ale są piękne widoki. To jest właśnie ta część południowo-wschodnia z hotelami i z tym wielkim meczetem, gdzie byłem. No, jestem praktycznie już przy Muzeum Narodowym. Tutaj mamy taką dzielnicę ambasad, O N Z-owska, flaga Iraku widzę powiewa. Tam dalej mamy ambasadę Francji, Omanu, Jordanii widzę tam dalej i Muzeum Narodowe tutaj, budynek po prawej stronie. O, całkiem ładne wejście, nowoczesny budynek. Zobaczmy, ile kosztuje wejście i zwiedzanie. O, jak chłodno, jak fajnie. O matko.
Bilet kosztuje jednego dinara i sto filsów, czyli to jest jakieś, no, piętnaście złotych. Widać, że jest parter i piętro. No to przejdźmy, zobaczmy, co tutaj jest. A muzeum zaczyna się od okresu Dilmun, czyli dwa tysiące dwudziesty pięćdziesiąty rok przed naszą erą. Jest ten czas, kiedy właśnie te tereny handlują z Mezopotamią, z Indiami. E, tutaj właśnie widzieliśmy taki symboliczny kurhan, bo ludzi chowano właśnie w takich naczyniach. I tutaj można zobaczyć przykład pochówku. A te pochówki z Dilmun są wpisane na listę Światowego Dziedzictwa Kultury UNESCO w dwa tysiące dziewiętnastym roku. No ja tam nie pojadę, nie zobaczę tego. Jest ponad osiemdziesiąt tysięcy takich pochówków. Zresztą tutaj kilka jest obiektów wpisanych na listę UNESCO. Fort Bahrajński, no ale to wszystko znajduje poza Manamą. Widać na obrazie, jak dawniej to wyglądało. Oryksy pasły się sobie, a dookoła było zielono. Tereny te były handlowe, port, przepływały tutaj statki, dochodziło do wymiany handlowej. O, tutaj na tej mapie pokazane są szlaki handlowe właśnie z Bahrajnu. Zobaczcie tutaj Azja Środkowa i tereny Półwyspu Arabskiego. Tutaj ciekawa sala opowiadająca o różnych zwyczajach z Bahrajnu, jak chociażby tutaj właśnie, jak dziecko się urodzi, jest oczyszczane solą, ziołami i owijane w płótno i do prawego ucha jest wymawiane wyznanie Allaha, przechodzi przez ciało i wychodzi drugim uchem. Oto już jestem na pierwszym piętrze, a pójdę w lewo, tradycyjny handel. O, jak fajnie, to jest ale jakby taki suk. O, tu wypiekają chlebek, coś co widziałem na żywo, bo to jest pokazane, czym ludzie zajmowali się na co dzień, fryzjerstwo, jakaś kuźnia widzę po lewej e, stronie. O, proszę. I handel. Kobiety przeobleczone. Miasto handlowe. O, i portowe, wodne, tak? Więc tutaj te rzeczy związane z wodą. A tutaj mamy informację o poławiaczach pereł, dlatego że do tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku, kiedy tutaj została odkryta ropa naftowa, to właśnie wydobycie pereł było głównym zajęciem mieszkańców Bahrajnu. Wypływali oni od czerwca do października i poszukiwali pereł. Ponad dwa i pół tysiąca takich statków wypływało w poszukiwanie pereł. Poszukiwacze pereł spędzali od jednej do dwóch minut pod wodą, a nawet i dłużej widzę, bo mieli jakieś takie skafandry i mogli właśnie szukać pereł.
Łyk, samochód emira. W tamtych czasach to był emir Bahrajnu. No i tutaj mamy obiekty związane z islamem. Powiem Wam szczerze, że muzeum jest rewelacyjne. Ja sam nie zdawałem sobie sprawy z tego, że Bahrajn ma taką historię i taką ciekawą e, historię. E, z perspektywy na przykład Dubaju, to wiedziałem, że, znaczy myślałem, że to nic nie było, bo na przykład Dubaj, no to do praktycznie dwudziestego wieku, do połowy dwudziestego wieku, początku dwudziestego wieku ludy koczownicze, nic się tam nie działo, pustynia i dopiero kiedy została odkryta ropa naftowa i gaz, dopiero zaczęło coś się dziać. A to muzeum pokazuje właśnie te dawne zwyczaje, dawne czasy, pokazuje, że naprawdę działo się tutaj wiele. Bardzo fajne i uważam, że jest to jedno z głównych atrakcji i rzeczy koniecznie do zobaczenia w Manamie, w Bahrajnie. I tu jakieś manuskrypty na końcu. O, tutaj ładnie widać Bahrajn. Manama znajduje się właśnie w tej części. O, natomiast na południu jest tak zwany Tree of Life, czyli drzewo życia. Ponoć jakaś atrakcja właśnie w Bahrajnie. Fort Bahrajński jest chyba tutaj pod numerem cztery albo no gdzieś właśnie gdzieś tutaj koło tego, a centrum Manamy jest właśnie w tej części. Aha, i Bahrajn oczywiście jest też znany z tego, że tutaj jest tor wyścigowy Formuły jeden. Wyścigi odbywają się zazwyczaj w marcu, bodajże w drugi weekend marca i to jest rozpoczęcie sezonu wyścigowego F jeden. Ponoć ten fort też można, ten tor, przepraszam, też można zwiedzać. A tam akurat nie będę jechał, on gdzieś jest właśnie, tak jak mówiłem, tutaj w tym miejscu. Tutaj zaraz za Muzeum Narodowym warto podejść pod teatr. To jest Teatr Narodowy, ale piękny. Kurczę, pięknie, nowocześnie zrobiony. Wrócę tylko jeszcze do Muzeum Narodowego, ono jest czynne codziennie oprócz wtorków od ósmej rano do ósmej wieczorem. Piękny teatr. I tutaj tylna część muzeum. I teraz ślicznie widać właśnie Bahrain World Trade Center. Budynek wybudowany w dwa tysiące ósmym roku, pięćdziesiąt kondygnacji, dwieście czterdzieści metrów. Między, widać, budynkami są takie mosty i wiatraki, które napędzane wytwarzają energię. Z tamtej strony, jak byłem od dworca autobusowego, to było widać, że to jest jakby jeden budynek. A to nie, zobaczcie, to składa się z dwóch budynków. Pięknie wygląda.
I jedną jeszcze z atrakcji Manamy jest The Avenues, centrum handlowe. Jak centrum handlowe może być atrakcją? Chodźmy, zobaczmy. No rzeczywiście, centrum handlowe <laughs> może być atrakcją. Przypominają mi się centra handlowe, na przykład Dubai Mall w Dubaju albo w Las Vegas. A tutaj jest też pięknie, też bardzo fajnie. I nie mówię tego tak jak w Riadzie, że mówię to tym z perspektywy, mówiąc o kraju jako centrum handlowego, tylko mówię o całości. Bahrajn bardzo mi się podoba, jakże inny jest w stosunku do Riadu w Arabii Saudyjskiej. Widać, że jest bardziej bogaty i że więcej ludzi korzysta z tego, że kraj ma pieniądze. Proszę, to jest tak duże, że nawet pociąg po tym jeździ. Widać, że Bahrajn jest bardziej otwarty, w sensie takim, że oczywiście widzimy tutaj kobiety zasłonięte całkowicie, że tylko oczy widać, ale nawet są kobiety, które nie chodzą w chustach na głowie. W Arabii Saudyjskiej też takowe widziałem, ale tutaj jakoś tak więcej widzę kobiet z odsłoniętą twarzą przede wszystkim. Chociaż teraz ta reguła się nie powtarza, jak widzę tutaj panie po lewej stronie. O, a jak ktoś chce tutaj popływać po zatoczce, to bilet kosztuje dwa dirhamy za piętnaście minut pływania. No, za mną piękny widok na centrum miasta. Tutaj po tej stronie jest hotel Four Seasons. Te dwie wieże obok dworca, co wysiadałem. No i te World Trade Center i The Avenue. Piękny dzień, mimo że męczący, bo na dwadzieścia kilometrów przeszedłem, jeszcze trzeba wrócić do hotelu. Ale warto było. Bardzo piękny jest Bahrajn, Manama. Jutro jeszcze rano coś zobaczę i wylatuję do Kuwejtu. I wracam przez Starówkę, przez Stare Miasto, które nocą też ma swój urok.
Kolejny dzień, trzynasty dzień października. Warto zacząć od śniadania. Takie mam śniadanko z kawką. osiemset filsów, czyli jakieś dziesięć złotych. Trzynasty dzień października. Jutro jest czternasty dzień października. E, piątek jutro wylatuję z Dammam, ale jeszcze chcę pojechać, polecieć właściwie do e, Kuwejtu na jedną noc. E, jadąc teraz jeszcze na lotnisko, bo e, wyczaiłem, że można podjechać autobusem A jeden, który, którego przystanek jest bardzo blisko tego hotelu, w którym spałem. E, zajadę jeszcze na wyspę Muharraq. Zresztą i tak, i tak z tej wyspy, która ma siedemdziesiąt kilometrów kwadratowych powierzchni, jest lotnisko, więc i tak, i tak bym musiał na nią dotrzeć. Ale zaciekawił mnie wczoraj w Muzeum Narodowym wątek poławiaczy pereł. I tam właśnie jest jeden z tych trzech obiektów wpisanych na UNESCO związanych z poławiaczami pereł. I to będę chciał właśnie zobaczyć, jadąc na lotnisko. A więc podjadę, wysiądę i udam się później na lotnisko. I podjeżdża autobus A jeden, który można dostać się na lotnisko. Tak jak mówiłem, ja po drodze będę wysiadał. Bilet jednorazowy kosztuje trzysta filsów, czyli jakieś cztery złote. Całodniowy też można kupić, kosztuje siedemset filsów. I dotarłem na główny terminal tej wyspy Muharraq. Opuściłem wyspę Bahrajn, która ma sześćset kilometrów kwadratowych, a ta, przypomnę, siedemdziesiąt kilometrów kwadratowych. Ale tutaj można zobaczyć właśnie rozkład autobusów publicznych. Naprawdę całkiem nieźle to wygląda. Nie znalazłem tego wcześniej na internecie, ale można znaleźć po prostu poszczególne trasy. Na Google Map też można zobaczyć połączenia. Fort, Bahrajn Fort, jeden z trzech obiektów wpisanych na UNESCO w Bahrajnie jest tutaj. Te kopce gdzieś są tutaj. Mniej więcej gdzieś tutaj chyba jest ten tor wyścigowy. No a ja jestem tutaj, żeby właśnie zobaczyć miejsca związane z e, gospodarką wyspową, bo tak to jest pisane od dwa tysiące dwunastego roku e, na UNESCO, związane z poławianiem pereł. No i lotnisko Bahrajn. Docieram na nabrzeże. Piękna panorama Manamy. E, no i też plaże, w sensie piasek można zauważyć. A tutaj idę do fortu, który jest właśnie jednym z siedemnastu obiektów, które są wpisane właśnie na ten szlak UNESCO, poławiaczy pereł.
Fort, do którego można dojść, bo do niedawna można było tylko przepłynąć z Muzeum Narodowego, które jest tam po drugiej stronie. Teraz już można dojść tam na piechotę do fortu. To, żeby wejść do tego fortu, nie można przejść przez tą główną bramę jakoś tam marynarki, więc trzeba podejść właśnie do tego mostku, wjechać windą i przejść górą. O, tutaj mamy fort, właściwie chyba część fortu, co zostało. Bardzo ważny obiekt, może nie jest jakoś duży, rewelacyjny. Ktoś się zapyta, po co takie coś wpisywać na UNESCO, no ale jest jako właśnie ten szlak poławiaczy pereł. Fort bodajże z siedemnastego wieku, założony przez Portugalczyków. No i proszę, mamy tablicę potwierdzającą, że ten szlak jest wpisany na UNESCO od dwa tysiące dwunastego roku, reprezentujący siedmiotysięczną, siedemset tysięcy lat tej właśnie historii poławiaczy pereł. I trasa, ścieżka lądowa, która zaczyna się właśnie od tego fortu, ma około trzy i pół kilometra długości. Pewnie kawałek nią przejdę, żeby zobaczyć najciekawsze miejsca związane z właśnie poławianiem pereł. No, chciałem wejść tutaj na wieżę, ale już mnie pogonili, bo konstrukcja chyli się ku upadkowi, więc e, trzeba być bardzo ostrożnym. Ale tutaj obok jest Visitor Center, do którego można wejść. Zresztą taka ciekawostka związana właśnie z tym szlakiem perłowym, to nie jest tak do końca, że odkrycie ropy w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku załamało rynek, bo ludzie przestali po prostu pracować. Problem po prostu pojawił się w tym, że pojawiły się hodowle pereł i to one spowodowały, że w dwudziestym wieku zamarł ten szlak handlowy, bo perły hodowlane po prostu były tańsze w uzyskiwaniu, w pozyskiwaniu. Jestem w Visitor Center. No najważniejsze dla mnie to, że można tutaj się trochę schłodzić. Trzy rodzaje tej muszli perłowej, to też jest ten element wpisu na UNESCO. No i ten szlak właśnie jak wygląda, ten fort, przy którym jestem, Bumahir, później następne budynki, a właściwie ten fort to zobaczmy, tak wyglądała, teraz tylko została ta część i następne budynki, które można zobaczyć tutaj na szlaku. Część pewnie z nich zobaczę, bo przejdę trochę tym szlakiem, mimo że jest bardzo gorąco, ale na pewno będę chciał podejść do tego domu Siadi, bo on jest uznawany za jeden z ciekawszych. Jeśli też historia chodzi o te budynki, to jest tak, że no nie do końca one są właśnie utrzymywane, bo właściciele tych budynków mają jakieś inne po prostu plany, więc chyba ten obiekt, ten szlak może być delikatnie zagrożony, jeśli chodzi o listę UNESCO.
O, tutaj kolejny dom, Murad, dom Murada. Widać, że większość tych domów, jak nie wszystkie, należą po prostu do rąk prywatnych i mieszkają tam ludzie. No niemniej jednak są one na tym szlaku UNESCO, jakieś fajne pozostałości właśnie, zobaczcie, widać. O, czasami nawet zwróćcie uwagę, jakie piękne drzwi dawne, takich typowych miast nadmorskich i ta zabudowa. Ależ fajnie, jak głośno. Jestem przy domu Saida. To był jeden z kupców e, jeszcze na początku dwudziestego wieku i ten dom właśnie został wybudowany w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Ale jaka atmosfera się zrobiła. No fajnie, powiem szczerze, że niektóre obiekty się remontują i pozwalają w ogóle tak wejść w trakcie remontu i pochodzić po tych pomieszczeniach. No, wejście jak na razie jest bezpłatne. Nie wiem, jak to otworzą. Jak będzie muzeum, to pewnie będzie płatne. Piękne zdobienia. No i z tych wszystkich budynków warto było właśnie dotrzeć do tego e, domu. Dwa kilometry przeszedłem i to teraz wracam na terminal około dziesięć minut stąd i jadę na lotnisko. Proszę, Bahrajn też i tak potrafi wyglądać. Tu widać, że jest jakaś mniejszość hinduska, bo widzę napisy w hindu. Dotarłem na lotnisko. Gdybyście zrobili to w drugą stronę, czyli przylecieli do Bahrajnu, wychodząc podchodzicie pod A cztery i jest właśnie ten autobus A jeden, w którym dojedziecie do centrum miasta. A ja idę teraz na odprawę. Tablica z rozkładami lotów, ciekawe kierunki. Mój, który mnie interesuje, to jest piętnasta trzydzieści pięć Jazeera Kuwait. I pobyt w Bahrajnie na lotnisku chcę zakończyć taką ciekawostką. Widzicie to? Piwo. E, szesnaście dolarów za dwanaście puszek. Ballantine's, wódka, wino i inne rzeczy. Czemu to jest taka ciekawostka? No bo jesteśmy w kraju arabskim, a właśnie w Bahrajnie, nie tylko na lotnisku, ale też i są takie specjalne sklepy gdzieś poza Manamą, w południowej części, patrzyłem, szukałem na internecie, że można kupić alkohol i mówi się, że właśnie mieszkańcy Arabii Saudyjskiej przybywają tutaj do Bahrajnu jako turyści. Milion czterysta tysięcy osób turystycznie przybywa do Bahrajnu, z tego większość to są właśnie Saudyjczycy, właśnie po alkohol.
Kończę wizytę w tym ciekawym kraju na lotnisku i rozpocznę zaraz opowiadanie o Kuwejcie.